Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcineczku ze Strike Force Kitty w wersji teamowej. Tak, no i dzisiaj mam chęć, żeby tutaj to wszystko zrobić. Czy mi się uda? Tego nie wiem. Ale będziemy próbować. Jak dobrze pamiętam właśnie, to tędy się tutaj trzeba było jakoś zdobyć. Do tego mogę przeskoczyć. Dobra, zawalczmy z nim, no, nie będę taki. Już jest tak po nim. Pięknie. Aj. Musiałem się uderzyć, co nie? Okej, tędy możemy przejść. Tutaj tego kota mamy już zrobionego. Chyba. Tędy przeskoczymy. Pyk. No i tutaj bym chciał właśnie tak, zawalczyć z tym. Bo nie wiem, czy go mam w ogóle. Nie. Człowieka ze stali i tego to już mamy. Dobrze. Tutaj. Mhm. Dobra, czy ona jest gdzieś tutaj? Ta, tak, na samym końcu. Dobra, więc my musimy tutaj teleportem się dostać. Ale żeby teleportem się dostać i weź mi stąd tego. Szesnastka to była, tak? Bo chciałbym to, ten skin. Szesnastka, ale też bym tutaj musiał tego zrobić. Hmm, to jest trudne. Bo szesnastkę tutaj bym to zrobił, plus to. No to zawsze był jakiś plusik, tak? Ale efekty gruszynowe. Jakie my tutaj mamy? Mamy na razie niektóre tylko odblokowane. Patrzcie, no trochę jest tych yy, właśnie zrobionych drużyn. Turtle Steam, S L dwa Good, Fox Ninja i tym podobne. Ogólnie patrzcie, ile tego jest. sto pięć. No to mamy co robić praktycznie. Ale że ja chciałem tutaj zmienić umiejętności naszych zawodników, czyli tutaj zamienić to na, na co? Na teleporta. No to lecimy z tym koksem, żeby tutaj to zrobić. Fajnie by było, jakbyśmy zdobyli um, Właśnie. Ała. Właśnie tą <clears throat> jedną postać. Wow. No bo tutaj Mando to mamy. Dobra, tutaj tak, to załatwione. No i serio. No i tutaj. Tu trzeba walczyć. Tak. Zaś zniknąć. No spróbujmy. Tamtą zacięłem. Więc może jeszcze wygramy. Udało się zaciąć ją. Więc patrzcie, patrzcie na to, jakie ta gra jest jeszcze niedopracowana. No i ją łatwiźnie po prostu sobie rozwalam. Pięknie. Jeszcze raz. Aj, trafiłem na to. Trudno. Ale możemy tędy przeskoczyć. Pięknie, tak. Tutaj wskoczyć. Tędy. Pyk. Pyk. Tutaj wziąć tak, tak, tak. I raz jeszcze tak walnąć. Ej, no czemu mi K O zrobił nagle? To było trochę nie fair. Dobra. Ej no. Ty za szybko strzelasz. Kobito. Ale mamy tutaj zrobioną. Zrobiono to, co chciałem, czyli to. Czyli w tym momencie spróbujemy ułożyć drużynę. Hmm, jeden, lasowa. I tutaj chyba było tak, że z filmów, z gier to było bardziej.
Jeżeli się nie mylę, to było tak. Skorpion. To. I tak, M K dwa, M K dziewięćdziesiąt dwa. I one chyba mieli właśnie tutaj dodatkowy level. Tak, levelek, na którym mi zależy. Wow. Ej, co się stało? Czemu ja tutaj nic nie zdobyłem? Aha, dobra. Muszę tak jakoś tutaj przechodzić. Tutaj od razu do tego? Walka? Ej, no, no bez przesady. Dobra, no osiemset on ma tutaj, ale no tutaj nam łoi ostro. Patrzcie, co on robi nam tutaj, bo to jest boss, przecież Shao Kahn. Ale go pokonaliśmy. LOL, ja go pokonałem nagle. Bossa. Te o tak pokonałem. I jakim cudem? Nie wiem. Szczerze, nie wiem, ale, ale zbieramy tutaj ciuszki. To są ukryte ten. No nie. No. Dobra, zniknijmy tutaj. Bo tu trzeba, nie wiem, jakoś szybko, szybko. Dobra, tutaj zawalczmy. Jezu, jak mi od razu walczyli. Ja tu Shao Kahna umiem pokonać, a tych nie umiem pokonać? Ej, co jest? Ta gra jest i inksza. To naprawdę.
No to jest śmieszne po prostu. Dobra, to ich pokonam. Może. No nie, jednego. Ej. To jest śmiechu warte. Dobra, może zjemy coś. Pizzę, moc umiejętności. A tutaj kebab. Dobra, zróbmy tak. Dobra, i szybko lecimy tutaj. Szybko tędy. No, pokonali mnie od razu. Nie patrząc się na nic. To jest ciężkie. Powiem tak szczerze. Gdzie ja Shao Kahna umiałem pokonać za pierwszym razem, a tutaj nie umiem sobie poradzić z po prostu pierdółkami, tak szczerze. No i patrzcie, no. Ja tu mam H P plus to i serio, ja nie umiem sobie poradzić z nimi. To jest chore. Nie, to jest dziwne. Po prostu to jest dziwne. Ale no cóż. Yy... Z czym ja jeszcze tutaj miałem taki problem? Z którymi? Turtles Team to miałem, przeszłem to. Turtles Team. Aha, to. No dobra. To było tutaj. No i też tutaj powinienem easy sobie przejść z nimi, tak?
Ała. A czemu mi nie kliknęło? Co jest z tą grą nie tak? Albo z moją myszką już. Może pada całkowicie. No patrzcie, no bardzo dobrze tutaj nam idzie. Zyskujemy H P. Tu pięknie atak. No, jeszcze tego. No z tym to ja już sobie nie poradzę, to ja wiem o tym, no ale... Ale może, może. Jakieś stuny albo coś. Na stówę nie to. No ale on combo robi, że nawet nie mam szans. Dobra, ale... Hello, hello. Nie poddawajcie się, wiem o tym, że mam się nie poddawać, no ale... Jak ja to widzę, co mi tutaj robią, to mi się po prostu odechciewa. Zorro to, to, to... Nie wiem, po prostu nie wiem, jak to może być aż tak ciężkie. Hmm, dobra. Turtle Steam później się zrobi, ale ten Team Fortress tutaj. No z tym to trzeba walczyć. Tutaj ostro. No bo tutaj możemy dużo zdobyć. No niech tutaj H P nam idzie. Pyk. Jeden tutaj. No i lecimy teraz w tą stronę. Aj, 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 aj. Zepsułem to. Nie wiem, czemu tak z myszką jest problem. Mam. Tutaj ty możemy pokonać.
Dobra, mamy całość tych dwóch. Czyli jeden jest od Teenage Mutant Ninja Turtle, z tego co pamiętam. A drugi jest z jakiejś tam gry. Z czego? Dobra, tędy. No tutaj zepsułem. Aj, i to bardzo zepsułem. Nie wiem czemu. Spróbujemy prosto na bossa. No to będzie chyba najłatwiej. No i patrzcie, no da się to zrobić w miarę legitnie. Bo już mu tysiąc zabrałem temu bossowi. No i mamy te ubranie całe, co nie? Od bossika. Hello. Ja tak patrzę, no to Jezu, po sto ileś, po dwieście. No, to będzie się działo. Jak będziemy mieć te wszystkie kostiumy, to mamy easy win. W każdej sytuacji. Muszę ten kluczyk złapać. Dobra, tutaj, tak. Czemu nie odpowiadacie? Dobra, tutaj z tymi zawalczymy. Bo już tamto mam, no to mogę tutaj sobie zawalczyć. Dobra, dajesz. Pięknie. Kolejny klucz. No nie. Aj. To jest po prostu tragedia.
Nie chce mi się zbierać już nawet tych rybek. To jest takie bez sensu w tym momencie. Kuźwa. No i teraz już w tym momencie otworzyłem drzwi. Dupę bladą. Dobra, spadamy. Spadamy na dół. Nie będę czekać, bo trzeba tutaj czas, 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 bo mamy tu H P, żeby nam się regenerowało. Pyk, raz, dwa, raz, dwa. Tutaj. Tu nam się regeneruje, spoko. Tu. Tu. Dobra. A tak, a tak. Tutaj szybko ich załatwimy. Możliwe, że będziemy mieli od razu wszystkie kostiumy. Dobra. Tutaj. No nie. Oh, patrzcie, patrzcie po prostu, co ja tutaj zepsułem. Jak ja to zepsułem? Gdyby nie mogło to być na spacji albo na czymś. Ten przycisk. Tylko klawiatura. Dobra, niepotrzebnie to w ogóle odpalałem wszystko. Jestem większy. Czasem. Dobra, już te mamy. O! Patrzcie, no i zaś ja klikam w pewnym momencie <clears throat> idealnie, a gra mnie troluje. Dlaczego? Nie wiem. Po co? Nie wiem. Chce mnie zdenerwować? Chcę. I przez to już nie mam frajdy z gry. Jak tak robią. Dobra.
Tutaj nawet nie będę szedł. Po prostu nie wierzę. Ta gra już mnie zaczyna denerwować, więc kochani, zaś przez pewien czas może nie być odcinków. <laughs> Nie wiem, po co ja wszystko używałem. Powinno to w ogóle być na przyciski. No ale za chwilę powiecie, no ale nawet dziecko by sobie dało radę przeskoczyć takie coś. Dobra, to by se dało. No w końcu będę mógł teraz zawalczyć. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. No, gincie. Zbieramy to hajsiwo. Tutaj wiem o tym, że on mnie pokona w tym momencie. Nawet, że ja jestem mocniejszy. No, ale to jest oczywiście boss. Już mamy go, więc nie ma co się martwić. Mm, tutaj jednego nam brakuje. Którego? A? No dobra. A i myślałem, że to przejdę. Bez atakowania. Dobrze. Tu mamy dwóch pokonanych. Tu nawet nie będę przeskakiwać. Tylko prosto tutaj. Pięknie. Dobra, no. Brońcie mnie. No, czy wam się uda w ogóle jeszcze raz go pokonać? Chyba nie.
No, nawet nie mam takiego speeda. Więc, czy mamy cały komplet? Hmm. Net, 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 net. Level up. Dobrze, więc jak mamy level upy, jest spoko. E, ja tutaj tylko sobie przygotuję mój kostiumik. Hmm. Okej, czyli tak, tutaj mamy te specjalne. Tutaj są mniej specjalne. Niby. U, ten dwadzieścia trzy. Dobra, więcej. Tu dwadzieścia dziewięć. Uuu. O, tu trzydzieści trzy. Dobra, tutaj. Teraz tak, ten, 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 nic. Tutaj kosiarz, też nic. Tutaj. Holy shit. No, przy tym to było masakra. No to dajemy to tutaj. Plus sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy. Ja to tutaj daję. dziewięćset prawie. Widzicie to, co ja? Po prostu no nie wierzę. Po prostu nie wierzę w to, co ja tutaj robię. Takie specjalności, że głowa mała przy tym. Wow, po prostu wow. Tyle, co mogę powiedzieć. Shredder tutaj. No, pięknie, pięknie. osiemset, osiemset, siedemset dziewiętnaście. Nie no, jakbym wiedział, że tak będzie, no to wiadomo, żebym więcej tutaj robił i szybciej te dodatkowe właśnie levele ukryte, bo to dla mnie to jest po prostu teraz w tym momencie najlepsza zabawa z tymi ukrytymi levelami, ale tu trzeba, wiadomo, iść na całość. Czyli trzeba jeszcze przebyć długą drogę, bo trzeba przejść grę. A może tutaj zrobimy też speeda.
Podwójnego, jak dwa. Troszeczkę szybsze będą nasze kociaki, więc to tyle, kochani. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji i widzimy się już w następnym odcineczku, gdzie spróbujemy zrobić kolejne levele, ale może nie ukryte, albo ukryte. Zobaczymy. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się. Hejos.